Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam multitool firmy LEATHERMAN, który nabyłem na popularnym serwisie aukcyjnym. I właśnie dzisiaj kurier dostarczył mi paczkę, w której znajdowało się takie pudełko. Zaglądniemy do środka i zobaczymy, co się w nim znajduje. Oczywiście paragon. Cena takiego noża to dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych z grosikami. W ofercie miałem dostać gratis drugi multitool, który, no i widzę na dzień dobry, że się znajduje LEATHERMAN Style. Jest to dodatek. Co jeszcze mamy? No i instrukcja obsługi. No akurat mój model jest na tyle prosty, że ona nie będzie raczej do niczego potrzebna. Naklejka. Jak ktoś lubi sobie naklejki używać. O, jest. Jest. Pierwsze wrażenie to jest takie, że wydaje mi się on dosyć mały. Może tak on wygląda w dłoni. Ale wykonanie tego multitoolu wydaje się dość precyzyjne. Jest on większym od tego, który dostałem gratisowo. Może pokażę właśnie, jak one tutaj wyglądają. A dla porównania obok położę pendrive'a. No ale wielkość tego multitoola to jeden z czynników, dla których zdecydowałem się na zakup właśnie tego modelu. On nie jest bardzo skomplikowany, on oprócz głównego ostrza, które znajduje się tutaj, ma mieć jeszcze tylko kombinerki. O, pokażę, jak ono wygląda. Sprawia wrażenie, że jest ostre. Zamkniemy. No i kombinerki. Czy jak to woli szczypce. Jak tutaj precyzja wykonania tego.
Nie wiem, czy to jest zamierzone, czy to jest jakiś problem. Może zwrócicie tutaj uwagę, ale te dwa ramiona nie stykają się ze sobą, mamy przerwę. To jest mój pierwszy multitool, więc nie wiem, czy to tak ma być. Gdybym miał to porównać ze zwykłymi narzędziami typu kombinerki, nie spotkałem się z takimi przerwami. I co tutaj jeszcze dodatkowo ma być? Wkrętak. No, mówiąc pospolicie, śrubokręt. W zestawie dodatkowo powinna znajdować się jeszcze jedna końcówka wymienna. Można to tak zamienić. Odłożymy ją, bo ona się powinna znajdować. O, jest. Tutaj znajdować. Teraz ją wyciągnąć. Nie idzie tak łatwo, może to dobrze, bo nie będzie tak łatwo w razie czego tego zgubić. No dosyć solidnie trzyma. I uchwyt do paska bądź do kieszeni, żeby było wygodnie nosić. No do tego jeszcze mała szekla, która jednocześnie ma robić jeszcze za otwieracz. Tak naprawdę według mnie nic więcej do szczęścia w takich urządzeniach nie potrzeba. Pokażę tutaj jeszcze ten gratis, który dostałem. Dosyć wygląda też na solidny. Wziąłem akurat ten model z myślą o prezencie dla mojej kobiety. Ostrze sprawia wrażenie, że jest dość ostre. Tutaj nie mamy kombinerek, zamiast kombinerek mamy nożyczki. No i nożyczki tutaj ze sprężyną odbijają. Dodatkowo ma się znajdować jeszcze, o, widzę tutaj penseta i pilnik do paznokci. Nawet zbiera. Dobra, ale wróćmy do tego modelu i go troszkę potestujmy. Żeby coś przeciąć na palec wydaje się ostre. Spróbujemy. Co najpierw? O, wezmę kawałek papieru, zrobimy tak zwany test ostrości na kartce papieru. No nie, nie. Jakoś nie.
Powiedziałbym, że całkiem ładnie, prawie jak w filmie Rambo. A jak ten mały, też jestem ciekawy, czy tak samo ostry jest. No, efekt całkiem podobny. Tak już jesteśmy przy małym, to może spróbujmy te nożyczki. Nie, no ładnie nożyczki. Jeżeli chodzi o papier, to nie ma żadnego problemu. Może spróbujemy coś poważniejszego, jakiś materiał. Chwileczkę, tylko sobie przyniosę. Mam kawałek materiału. Nie no, pięknie. No tutaj jakieś pierwsze przeszkody, a to z mojej winy. Ładnie idzie. Tak, jesteśmy już przy materiale. Wróćmy znowu do tego, jak to się nam... Pięknie. Cudownie. Jeśli chodzi o ostrość, nie, moim zdaniem nie ma co narzekać. Spróbujmy teraz do tych kombinerek wróćmy. One mają przecinać jeszcze nam przewody do cięcia niby kabli. Ma się to, to ma do tego służyć. Ja sobie tu przygotowałem takie cieńsze i grubsze przewody. Może zacznijmy od najgrubszego. Jest to dość gruby drut o przekroju dziesięć kwadrat. Miedziany. Spróbujemy przeciąć ten przewód. No powiem Wam, że poszedł dosyć gładko. Jak na tak małe ramiona. Wiadomo, że siła działająca na drut jest większa i mamy większe ramiona. To poszedł całkiem nieźle. No ale czy da sobie radę z cieńszym? Cienki mogłoby się wydawać, powinien pójść łatwiej, ale cienkie mają do tego, mają taki problem, że potrafią się w ten sposób na multitoolu zagiąć, zanim się przetnie. No zobaczymy, jak wygląda przecięcie cienkiego. O, i o to mi chodziło. I zwróćcie uwagę, za pierwszym razem nie przeciął. Tam trzeba takie machnięcie. To jest właśnie ten problem. O to mi właśnie chodziło. Precyzja wykonania za drugim razem to samo. Nie przeciął. Dopiero jak poruszę. Tutaj mamy najcieńszy. Co taki typowy, typowy telefoniczny.
O, tu już nie przeciął wcale. Hmm. Spróbujemy jeszcze raz. Może pokażę tutaj jest bliżej, będzie to bardziej widoczne. Tutaj są takie wcięcia. Jeżeli ten cienki przewód wejdzie mi w te cięcia, które tak i tak się zamykają po zaciśnięciu, o, prze, o przecięciu cienkiego kabelka mamy, możemy zapomnieć. Jeżeli jednak skierujemy go na przednią część tych szczypiec tutaj, to przecina. No, mo- można zaliczyć ten test. Bardzo lekki. No i karabinczyk jednocześnie służący za otwieracz.